Mówi się, że ziemia kłodzka to mała, bogata kraina. Tak jak i cały Dolny Śląsk, tak i ona kusi ogromem piękna i atrakcji. Zaryzykowałbym twierdzenie, że to jeden z najbardziej obfitych w atrakcje regionów w Polsce. Choć jest to turystyczny raj, to niestety wciąż pozostaje białą plamą na mapie Polski. Zaglądamy dziś do ziemi kłodzkiej pełnej gór, szlaków i pięknych widoków. Pokażemy Wam małą Szwajcarię, w której poczujecie się jak w alpejskiej wsi. Odwiedzimy jedno z najstarszych miast Dolnego Śląska, zbudowane przez trzy narody. Zobaczymy największą górską twierdzę w Europie, poszukamy żyły złota w kopalni, a także spróbujemy wydostać się z labiryntu pełnego skał.
Ale ciasno.
Na koniec trafimy na koniec. Koniec świata. Zapraszam. Uf, no w końcu, w końcu udało mi się tutaj dotrzeć. Jestem w Kotlinie Kłodzkiej. E, wróć. Jestem na ziemi kłodzkiej, tak, na ziemi kłodzkiej. Często ten region mylnie jest nazywany Kotliną Kłodzką, choć sama Kotlina zajmuje jakieś dwadzieścia procent całej ziemi kłodzkiej. Bardzo się cieszę, że będę mógł Wam pokazać te piękne okolice, bo mam wrażenie, że wciąż niewiele osób wie, jaką perełkę skrywa Dolny Śląsk. Tydzień tutaj to za mało, by pokazać nawet połowę tego, co tutaj jest, a co dopiero weekend. No ale cóż, trudne zadanie, poradzę sobie z nim i pokażę Wam to, co mnie zauroczyło tutaj najbardziej. To jest to miejsce, które koniecznie musicie odwiedzić. Międzygórze, przez wielu nazywane Małą Szwajcarią, to chyba najpiękniejsza miejscowość ziemi kłodzkiej. Jest jak wyjęte z innej rzeczywistości. Zapomina się, że jest to Polska. Naprawdę, ja osobiście czuję się tu jak w jakiejś szwajcarskiej wiosce.
No i ktoś mógłby teraz zapytać, no ale jaka Szwajcaria na południu Polski, co to za ściema? Otóż żadna ściema. Popatrzcie tylko na te budynki. Wybudowano tutaj domy w stylu szwajcarsko-norweskim, a to zasługa pewnej ważnej postaci dla Międzygórza, czyli Marianny Orańskiej, nazywanej często Dobrą Panią. Była to niderlandzka królewna. W tysiąc osiemset czterdziestym roku wykupiła ówczesną wieś, no i przekształciła ją w urokliwą miejscowość letniskową. A skąd akurat pomysł na tego typu architekturę w tym miejscu? No, warto cofnąć się do historii Marianny Orańskiej, która po rozwodzie z mężem otrzymała zakaz wyjazdu w Alpy. Postanowiła więc na przekór tym ograniczeniom stworzyć taką namiastkę alpejskiego miasteczka właśnie w Międzygórzu. I wiecie co? Naprawdę jej się to udało.
Spacer po Międzygórzu jest jak podróż w czasie do minionej epoki. Piękne ponad stuletnie wille i pensjonaty przyciągają wzrok co kilka kroków. To naprawdę architektoniczna perła Sudetów.
Pomiędzy willami pamiętającymi przedwojenne czasy znajduje się kolejna, tym razem naturalna atrakcja Międzygórza. Jest nią mierzący dwadzieścia dwa metry wodospad Wilczki, obecnie drugi najwyższy wodospad w Sudetach po wodospadzie Kamieńczyka w Szklarskiej Porębie. Oj, ładny ten wodospad Wilczki, ładny. Jakiś czas temu wybudowano tu takie ścieżki, po których można sobie spacerować i właściwie widać ten wodospad z każdej perspektywy, ale według mnie ten punkt obserwacyjny, na którym ja się teraz znajduję, jest najlepszy. Stąd idealnie się prezentuje ten wodospad, ale też zwróćcie uwagę na ten mostek nad wodospadem, bo on został ufundowany przez Mariannę Orańską. Za jej czasów wstęp do tego miejsca był płatny, a dzisiaj można za darmo tutaj być i podziwiać te widoki. Jak już napatrzycie się na ten malowniczy wodospad, to odwiedźcie zaporę wodną na rzece Wilczce. Ma ona dwadzieścia dziewięć metrów wysokości i sto osiem metrów szerokości. Wybudowano ją na początku dwudziestego wieku. Na wyobraźnię działa fakt, że zbiornik ten może pomieścić aż milion metrów sześciennych wody. A to i tak okazało się zbyt mało podczas wielkiej powodzi w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, kiedy woda przelewała się nad tą zaporą. Teraz turyści znajdą tutaj taką metalową kładkę na szczycie tej zapory, stąd doskonale widać, jak wielka potrafi być ta niepozorna rzeczka. Tak sobie myślę, że to, co najbardziej ujęło mnie w Międzygórzu, to to, że jest tutaj tak spokojnie i kameralnie. Ta miejscowość zachowała swój dawny blask, co jest rzadkością w górach. Pamiętajcie, że Mała Szwajcaria to bardzo dobra baza wypadowa w góry, więc stąd możecie dotrzeć na Jawor, na Śnieżnik czy na inne szlaki. Jeśli macie trochę energii, siły i chęci, to warto się tam wybrać. Mnie jak zwykle czas goni, więc o wycieczce na Śnieżnik nie ma dzisiaj mowy. Postanowiłem jednak udać się do miejsca, o którym słyszałem wiele, a które rozpala wyobraźnię zarówno dzieci, jak i dorosłych. Oj, pogoda się nieco zmieniła, rozpadało się, zaraz będę cały mokry, ale całe szczęście mam się gdzie schować, bo zaraz będę pod ziemią. W każdym razie, jeśli lubicie przygody, podziemne klimaty, to obowiązkowo wybierzcie się do Złotego Stoku. Kiedyś była tu kopalnia złota, dziś znajduje się tu jedna z największych atrakcji regionu, nie tylko dla dzieci.
To co, jest tutaj złoto?
Oczywiście, że złoto jest w postaci super świetnej atmosfery złotej. E, natomiast tak szczerze mówiąc, złoto jest, jest to około czterech gramów. Uwaga, na tonę skały.
To kiedy było tego złota tutaj najwięcej?
Jakby złoty okres przypadał na wieki średnie, czyli generalnie od początku do końca średniowiecza tutaj tych kopalni było najwięcej, nawet sto pięćdziesiąt kilogramów rocznie wydobywano.
Dużo.
Bardzo dużo i zjeżdżały naprawdę najbogatsze rody z całej Europy, żeby kupić parcel ziemi i żeby tą kopalnię mieć na własność.
No dobrze, a kiedy kopalnia zakończyła swoją działalność tak stricte jako kopalnia?
Górniczo w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, dokładnie pierwszego kwietnia na Prima Aprilis, mało tego, w polskiej telewizji puszczono materiał z zamknięcia kopalni złota, o czym nikt nie wiedział, że kopalnia złota istnieje, więc był to dobry żart prima aprilisowy, ludzie myśleli, że to jest żart. Przez dziesiątki lat kopalnia stała opuszczona, niszczała, natomiast w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku po raz pierwszy stopy postawił tu pierwszy turysta. Ja osobiście też jestem jakby częścią speleoklubu, mam znajomych górników. Generalnie pracujemy nad tym, żeby odkryć coś nowego. Albo są to jakieś narzędzia górnicze, które znajdujemy, albo nowe korytarze, które prowadzą do miejsc, w których nie było nikogo przez dziesiątki, czasami setki lat. Jest sztolnia, jedyna sztolnia wysadzona przez Niemców w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Jest ogromny zawał, za którym tak naprawdę od czterdziestego piątego roku nie wiadomo, co jest. Tak więc takie prace prowadzimy.
Złoty pociąg.
Albo bursztynowa komnata. Czy jeszcze nie wiemy.
A no to może jeszcze znajdziemy tutaj. No to wtedy przyjedziemy.
A damy, damy wam znać.
Dacie nam... Dobra, to przyjeżdżamy, obiecuję.
<laughs> Tak jest.
Złotego pociągu na razie nie znaleziono, ale kto wie, co przyniesie przyszłość. Samo zwiedzanie kopalni jest naprawdę ciekawym doświadczeniem. W przeszłości wydrążono tutaj aż trzysta kilometrów chodników, sztolni, szybów, by łącznie przez wieki wydobyć tu, uwaga, jedynie szesnaście ton złota. W kopalni zwróćcie uwagę na najwyższy w Polsce podziemny wodospad. Trzeba przyznać, że dzięki iluminacjom wodospad wygląda naprawdę dobrze. Super atrakcja czeka na Was na końcu zwiedzania, a ta super atrakcja to pomarańczowy podziemny tramwaj. To jedziemy! Wygodnie. O, ależ mną wytrzęsło. Słuchajcie, to już koniec zwiedzania. Szkoda tylko, że na koniec tego zwiedzania nie dostaje się takiej bryłki złota, to by rozwiązało wiele moich problemów. W każdym razie na zwiedzanie musicie zarezerwować tak półtorej godziny minimum. Mówię minimum, dlatego że tutaj znajdziecie także inne atrakcje, no ale ja dzisiaj sobie je odpuszczę. No i jeszcze jedna taka mała porada ode mnie. Załóżcie coś na siebie, bo tam w kopalni jest naprawdę zimno. siedem stopni. Uuu, wymarzłem trochę.
Czas się trochę rozgrzać i ruszyć dalej. Tym razem kierunek Kłodzko. Gdy pierwszy raz przyjechałem do Kłodzka, było to jakieś kilkanaście lat temu, to autentycznie byłem przerażony, naprawdę. Wysiadłem z pociągu, skierowałem się w stronę dworca autobusowego, usiadłem sobie na ławce, czekając jakąś dobrą godzinę na autobus w stronę Gór Stołowych i taką miałem jedną myśl w głowie. Co to za brzydkie miasto to Kłodzko? Wtedy jeszcze nie wiedziałem, że dosłownie po drugiej stronie ulicy czeka na mnie inny świat. Ten inny świat poznałem dopiero kilka miesięcy później. Wiele razy zastanawiałem się, jak to możliwe, że tak piękne miasto odwiedza tak niewiele osób, tak mało osób w ogóle je zna. Na szczęście dziś powoli zaczyna się to zmieniać. Kłodzko to jedno z najstarszych miast Dolnego Śląska. Położone nad rzeką Nysą Kłodzką, zapewnia całkiem miłe dla oka krajobrazy. To urokliwe miasteczko prawa miejskie otrzymało około tysiąc dwieście siedemdziesiątego piątego roku, no i rozkwitło w szesnastym wieku. Zbudowały go trzy narody – Polacy, Czesi i Niemcy, których wpływ kulturowy widoczny jest do dziś. Pamiętajmy, że najdłużej na tych terenach przebywali Czesi. Kłodzko do Polski trafiło dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, co zresztą nie spodobało się Czechosłowacji, która przez długie, długie lata rościła sobie prawa do tych terenów. W każdym razie całe szczęście Kłodzko jest teraz polskie, a my możemy tu podziwiać między innymi oryginalny układ średniowiecznego miasta. Zresztą zobaczcie sami. Rynek został wytyczony w pierwszej połowie czternastego wieku, czyli dawno, dawno temu, a na środku ratusz, dosyć charakterystyczny ratusz, który zachwyca różnorodnością stylów. Obok ratusza późnobarokowa kolumna wotywna ufundowana przez mieszkańców w podzięce za uchronienie miasta przed zarazą. Przed głównym wejściem do ratusza fontanna, chlapiąca fontanna, bo jestem już cały mokry, którą postawiono w miejscu dawnej studni miejskiej. Tuż obok fontanny pręgierz miejski. Zwróćcie uwagę, że na jego szczycie znajduje się złodziejaszek z workiem pełnym łupów. To znak tego, że dawniej wykonywano tutaj kary chłosty. Usunięto ten pręgierz na początku dziewiętnastego wieku, ale powrócił tutaj w dwa tysiące jedenastym roku, dlatego jak będziecie w Kłodzku, bądźcie grzeczni. W Kłodzku na pewno nie raz będziecie przechodzić przez kamienny most gotycki. Często porównuje się go z mostem Karola w Pradze. Rzeczywiście podobieństwo jest, choć ten prawdopodobnie jest starszy niż ten z Pragi. Mówię prawdopodobnie, bo dokładna data jego budowy nie jest znana. Przypuszcza się, że powstał między trzynastym a czternastym stuleciem.
Most ma długość pięćdziesiąt trzy metrów i sześć metrów szerokości. sześć jest także na nim figur. Jest tu między innymi Pieta, jest święty Wacław, czyli patron Czech, jest także święty Franciszek Ksawery, czyli patron Kłodzka. Co ciekawe, most jest zbudowany z kamienia, a spoiwem było wapno z dodatkiem kurzych białek. Nie wiem, jak to jest możliwe, że ten most nadal tutaj stoi, ale wiem jedno, ta informacja ma potwierdzenie w źródłach. Dużo można byłoby jeszcze zwiedzać w Kłodzku. Jeśli tu przyjedziecie, na pewno warto przejść się taką podziemną trasą turystyczną, gdzie zobaczycie, jak żyli mieszkańcy miasta kilka wieków temu. Punktem dla wielu obowiązkowym i charakterystycznym jest też Twierdza Kłodzka, olbrzymia fortyfikacja, która imponuje wielkością i przypomina historię tego miasta. Ależ tutaj jest fajnie, słuchajcie. Oprócz takiej tradycyjnej trasy zwiedzania znajdziecie punkt widokowy, ten, na którym się właśnie znajduję, z przepiękną panoramą na niemal całą Kotlinę Kłodzką. Ja jednak ruszam dalej, bo chcę wam pokazać inną, ale równie spektakularną twierdzę. Mariuszu, dlaczego ta twierdza jest taka wyjątkowa?
Twierdza Srebrna Góra, mówi się o niej, że to jest największa górska twierdza w Europie. Czy największa, to nieważne, najpiękniejsza. Yy, Położona w naprawdę spektakularnym miejscu, na szczycie gór. Wówczas była najnowocześniejszą twierdzą w Europie. Twierdza nie została zdobyta, a więc ona nie została przebudowana. Teraz oczywiście twierdzę rekonstruujemy, no bo ząb czasu ją nadgryzł. Jest taka, jak ją wymyślono, jak ją zaprojektowano i jak ją wybudowano.
Kiedy powstała ta twierdza i po co?
Odpowiedź nie jest taka łatwa. Po wojnach śląskich Fryderyk drugi Wielki miał tutaj nieciekawe doświadczenia w Srebrnej Górze. Został stąd ostrzelany. W tym miejscu żadnej fortyfikacji nie było. Bardzo rozdrażniła go informacja, że nie strzelali do niego Austriacy, z którymi wojnę prowadził, tylko Chorwaci na służbie austriackiej. Nie był fanem e, Słowian, możemy tak powiedzieć, i podobno poprzysiągł, że e, Chorwatów stąd wypędzi, a po wojnie taką tu twierdzę wystawi, że nikt stąd już do niego strzelać nie będzie.
Czyli co, duma przede wszystkim.
Duma urażona, duma królewska e, nakazała wybudować twierdzę, e, drobinkę z jednego końca na, na drugi koniec twierdzy dwa i pół kilometra, sto sześć hektarów budowli.
Jak wygląda ta trasa zwiedzania? Co tutaj możemy zobaczyć? Czy w ogóle warto?
Zwiedzamy donżon, Serce naszej twierdzy. Zwiedzamy część płaszcza bastionowego, czyli tej enwelopy, tej, tej części, która otacza ten donżon. Mamy wystawę artyleryjską, wystawę mundurów, kasiora tamte, z tamtych czasów, bo to też jest ciekawa sprawa. Każdy eksponat, który tu jest, można dotknąć. To nie jest jak muzeum odgrodzone.
To jeszcze na koniec zapytam się ciebie o, o ten eksponat. No właśnie, eksponat czy nie eksponat?
Jest to współczesna replika armaty fortecznej. Kula, którą strzelała ta armata, ważyła dwanaście funtów, czyli około sześciu kilogramów. Podstawa obrony twierdzy, każdych twierdz tamtych czasów.
To co, postrzelamy?
No oczywiście, że postrzelam.
O, dziabnęło. Oj, wybuchowo zakończyłem swoją wizytę na twierdzy, ale spokojnie, mój słuch nadal działa jak należy. Pamiętajcie, że twierdzę można zwiedzać codziennie przez cały rok. Gdy będziecie do niej jechać, nie zapomnijcie zatrzymać się na chwilę w samej Srebrnej Górze. Tak sobie myślę, że często turyści przejeżdżają przez Srebrną Górę, ale rzadko się tutaj zatrzymują, a szkoda, bo to taka mała perełka, niezwykle urokliwa, ale niestety pusta. Sam nie spodziewałem się, że jest tutaj aż tak ładnie. Samo położenie tej miejscowości jest naprawdę ciekawe, bo znajduje się na granicy Gór Sowich i Bardzkich. Wieś ciągnie się na około trzy kilometry. Trochę czuję tu taki klimat włoski. Warto tu przejść się spacerkiem i zobaczyć choćby osiemnastowieczne domki tkaczy i górników, a to dlatego, że miasteczko przez wiele stuleci było miejscem wydobycia rud srebra. Podobno na początku dwudziestego wieku była tu fabryka zegarków, były też hotele, skocznia narciarska, no i tor saneczkowy. Nic po tym nie zostało, szkoda, mam nadzieję, że jeszcze Srebrna Góra przeżyje swój prawdziwy renesans i tego jej życzę. Nowy dzień, nowy ja, jest moc, siła, energia i ładna pogoda. Czas ruszać w góry. A konkretnie w Góry Stołowe. To one najbardziej fascynują i uzależniają. Uwierzcie, że wiem, co mówię. Drugich takich w Polsce, ale i w Europie nie znajdziecie. Ich nazwa nie jest przypadkowa, o nie. Te góry są płaskie. Płaskie jak stół. Taki prawdziwy górski ewenement.
Magiczne Góry Stołowe skrywają wiele skarbów. Jednym z takich skarbów są Błędne Skały. Miejsce niezwykle popularne wśród turystów, dlatego że rocznie przybywa tu ponad trzysta tysięcy osób. Błędne Skały to nic innego jak labirynt skalny, który jest położony na wysokości ponad osiemset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. No i co? No i trzeba się trochę tutaj nagimnastykować i przeciskać przez te szczeliny. Brzmi jak dobra zabawa. Idę to sprawdzić. Ale ciasno. Masakra. Takiego poplątania ciasnych korytarzy, przejść, zaułków nie spotkacie w Polsce nigdzie więcej. Bywa ciasno, wąsko, z większym plecakiem może być ciężko. Tu na czworaka, tam w przykuckach trzeba się naprawdę nagimnastykować, by pokonać tę trasę. Moja szczupłość się nieraz tutaj przydaje. I jeszcze jedna taka mała ciekawostka. Reżyserzy często są tak zachwyceni błędnymi skałami, że wykorzystują je w swoich filmach jako plener. Tak było choćby z opowieściami z Narni. Tak, tak, mowa o tej światowej produkcji. Co prawda aktorzy tutaj nie przybyli, oni zostali dodani tutaj komputerowo, no ale niech żałują, bo zobaczcie, jak tu jest pięknie. Na koniec wizyty w Błędnych Skałach mała porada ode mnie. Bilety wstępu najlepiej kupcie wcześniej przez internet, nie ma co tracić czasu na stanie w kolejkach, zwłaszcza gdy wokół naprawdę jest co robić. Czas się trochę ruszyć i wyruszyć na szlak. Jeśli chodzi o Góry Stołowe, to zazwyczaj turyści przyjeżdżają tutaj, do Radkowa, bo stąd można łatwo się dostać na Szczeliniec Wielki. Szczeliniec Wielki to jest najwyższy szczyt w tym regionie, ma dziewięćset dziewiętnaście metrów wysokości, no i tam macie zagwarantowane piękne widoki. Jednak ja chcę wam pokazać moje ulubione miejsce tutaj i to nie jest Szczeliniec Wielki. Ilekroć jestem w tych okolicach, tylekroć kieruję się w stronę małej i niepozornej Pasterki. Do Pasterki można dojść żółtym szlakiem od strony Radkowa. Wędrując nim, na waszej drodze pojawią się pozostałości po infrastrukturze, która służyła turystom na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Odnajdziecie tu wykute w skale ławeczki, schody, tablice pamiątkowe czy starą fontannę. To wszystko dlatego, że przed stu laty ten szlak był najczęściej wybieraną opcją dostania się na szczyt Szczelińca.
Bardzo lubię ten szlak. Ach, zmęczyłem się. Bardzo lubię ten szlak, dlatego że zazwyczaj tutaj nie ma ludzi, jest cicho, no i spokojnie, a jedyne co słychać to szum wody. Zresztą po drodze zobaczycie wodospad Pośny. Może on nie robi jakiegoś takiego wrażenia jak ten w Międzygórzu, no ale i tak cieszy oko. Wędrówka do Pasterki wiedzie przez góry, lasy i pola. Po jakichś dwóch godzinach z Radkowa dotrzecie do Pasterki, malutkiej miejscowości, w której mieszka jedynie nieco ponad dwudziestu mieszkańców. Co ciekawe, przed drugą wojną światową żyło tu około tysiąca mieszkańców. Jeśli tu traficie, to na pewno odwiedzicie schronisko, które już na stałe wpisało się w to niezwykłe miejsce. Beato, podobno to koniec świata.
Podobno tak. <laughs> Koniec świata, bo znajdujemy się w wiosce, jedynej wiosce na terenie Parku Narodowego Gór Stołowych, w której kończy się droga. Za drogą można już tylko pójść na spacer, a droga zaprowadzi nas do Czech. Wydaje mi się, że to nigdy nie będzie epicentrum, epicentrum takie turystyczne, ale może też i, i właśnie, może to jest jej urok, tak.
Ale może też i całe szczęście, bo właśnie to jest jej urok. Co tutaj można robić?
Pasterka w ogóle to ma całkiem sporo wyjść na szlaki stąd, no bo możemy pójść bezpośrednio na Szczeliniec, do schroniska to jest czterdzieści pięć minut, Błędne Skały półtorej godziny. Natomiast ja ostatnio sobie tak myślałam nawet o tym, że kurczę, w Górach Stołowych są niedocenione łąki. Wystarczy wychylić się za linię lasu, tam są naprawdę rozległe, rozległa sawanna pasterska, z której rozciąga się widok na Karkonosze, na Śnieżkę, na Bożanowski Szpiczek, czyli też na tę część czeską. Stąd można pójść do Czech na ser smażony, kufelek czeskiego piwa.
To jest twoje miejsce na ziemi, czy nie?
Tak, ja się tu przeprowadziłam z Łódzkiego, rzuciłam tam całkiem dobrze prosperujący świat I T, jak tylko pojawiło się hasło, że można, że można wziąć pasterkę i tak, tak, dokładnie.
Ruszyłam.
Ostatnio miałam czas mieszkania trzy tygodnie we Wrocławiu i no nie, no nie.
Pasterka jednak wygrywa.
Pasterka, tak.
Spokój, cisza, często też brak zasięgu w telefonie. To idealne miejsce do odpoczynku od codziennych obowiązków, no i tego szaleńczego pędu. Tuż obok schroniska, na takiej górce, znajdziecie mały pomniczek. Pomniczek, który w zasadzie jest symbolem tego miejsca, a na nim napis: Serce pozostawione w Pasterce. Ja swoje serce myślę, że już dawno zostawiłem nie tylko w Pasterce, nie tylko w Górach Stołowych, ale w ogóle w ziemi kłodzkiej. Mam nadzieję, że jeśli wy tutaj przyjedziecie, to wasze serce choć przez chwilę mocniej zabije. Wcale nie musicie go tutaj zostawiać. Weźcie je ze sobą, by móc dalej z nami odkrywać ciekawe i piękne miejsca w Polsce.